Witam serdecznie na kanale w kolejnym odcinku z Gran Turismo 7. Dzisiaj pojedziemy sobie wyścigi ze sztuczną inteligencją, która jest tutaj wprowadzana coraz bardziej w Gran Turismo 7, czyli to są tacy zawodnicy, którzy grają, podstawiani są, oni walczą, to już nie są takie boty, które nie walczą. Ustawiłem sobie tu 4 okrążenia, poziom taki średni, z tego względu, że gram na padzie. No i zobaczymy, jedziemy. Tor Monza, ja gram na padzie. Widok ze środka, ścigamy się ze sztuczną inteligencją w grze. Trochę mnie poniosło tutaj. Tu już jest takie inne ściganie, bo oni się odgryzają, oni wyprzedzają. Popełniasz błąd, to ja już tutaj grałem, to oni potrafią bezpardonowo. Oj, tak jak tutaj zrobiłem i patrzcie, już od razu jeden. Widzicie, od razu jest walka. Z tyłu już mam ich chyba z 6, proszę. Ile miejsc spadłem? Tu już nie ma miękkiej gry. Ale mamy pierwsze okrążenie ze sobą. Noż, to tak nieładnie nam tu wyjechał.
No i tutaj żeśmy dali ciała, to już jest po wyścigu dla nas praktycznie moim zdaniem, chociaż patrzcie, ile pozycji <laughs> spadłem za to, że chciałem ominąć go, w niego nie stuknąć, nie? No zobaczmy, co się tu da wywalczyć, bo podium to już chyba będzie trudno, zobaczcie. No szmatko bosko. Co tutaj się stanęło? Dobra, trochę przegiąłem, ale zahamował, nie? Tu jest walka o ogień. Tu, żeby nie wyjechać. No! Zajeżdżają drogę tak jak ja. Znowu wyjechałem. Jeszcze jedno okrążenie, widzowie. Prędkość w tym naszym aucie jest. Tylko mówię, zajeżdżają, to już się inaczej gra. Ciekawiej się gra po pierwsze.
Dobra. Nie sądzę, żeśmy go dogonili. Więc chociaż spróbujmy to bezbłędnie przejechać. No, dawaj, dawaj. Na prostych dajemy rady. Kurde, strasznie tu wyjeżdżam ten zakręt. Któryś raz z kolei. Nie sądzę już, widzowie, żebym go dogonił. Było bez pit stopu, taki krótszy wyścig, no ale widzicie, jak tutaj ze sztuczną inteligencją jest trudniej, inaczej. Bardziej, że tak powiem, żywiołowo oraz no są emocje, bo oni zajeżdżają drogę, oni walczą, oni się odgryzają. Więc mam nadzieję, że wyścig się podobał i co? Do usłyszenia w kolejnym filmie na kanale. Przypominam o subskrypcji. Na razie, cześć.
PlayStation.